Cześć, witam Cię na dzisiejszym czytaniu Anielskie Odpowiedzi. Już wypadły mi dwie karty. Zdobądź więcej informacji i mało prawdopodobne. Czyli powinieneś zasięgnąć gdzieś może w jakieś książki, może gdzieś w internecie, poszukać informacji na temat, który Cię teraz tam nurtuje. Mało prawdopodobny karta oznacza, że no też coś podobnego jak tutaj musisz osiągnąć, znaczy no, dostać więcej informacji, zdobyć więcej informacji, bo póki co jest to mało prawdopodobne, ale jak dowiesz się więcej na ten temat, to może się to zmienić. Kolejne karty. W przeciągu kilku tygodni i posłuchaj swojej intuicji. W przeciągu kilku tygodni sytuacja się rozwiąże. Posłuchaj siebie, swojego serca, bo tutaj ci coś chce podpowiedzieć. Kolejna karta. Istnieje coś lepszego. Istnieje coś lepszego. Być może wszechświat ma lepszy plan dla ciebie niż ty sam masz go dla siebie. O, tak, tak mi coś przyszło. Zapytaj swoje anioły i wypatruj znaków. Burza. Burza, pioruny może mają dla ciebie jakieś znaczenie. Tęcza też mi tu przychodzi do głowy. Bądź pozytywny, czyli nie myśl negatywnie o tej sytuacji, bo czy tak, czy tak rozwiąże się ona dla ciebie pomyślnie. Nie. Nie. Wyciągnijmy jeszcze jedną kartę. Co oznacza to nie? Jakaś okazja. To nie oznacza okazję, czyli być może nie powinieneś iść w tym kierunku w przeciągu roku i bądź asertywny, czyli pamiętaj, że nie zawsze musisz się na wszystko zgadzać i że czasem warto powiedzieć nie. I wyciągniemy sobie tu jeszcze dwie karty. Poproś innych o wsparcie i medytacja przyniesie odpowiedzi. Innych, czyli może ktoś z twojego grona. Jeszcze karta na spodzie, zaufanie. Czyli zaufaj wszechświatowi, bo wszystko pójdzie dobrze dla ciebie. Daj znać, co ty myślisz i do usłyszenia.